Siema, siema, dawno mnie tu nie było. Chyba 2 lata tu na kanale nic się nie pojawiało, a teraz będą się pojawiać filmy. Sorry widzowie, ale też miałem nowy kanał, inny kanał, też tam piosenki nagrywałem. Ale już skończyłem z muzyką, przynajmniej na jakiś czas i no teraz będę dla was nagrywał filmy. Więc pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcję i miły komentarz oraz udostępnij to wszystko, kurde, ten film. Dobra. Dziękuję wam za to ostatnie, za ten pierwszy film na kanale, bo zrobiliście mega, mega dobrą robotę. Bardzo dobrą robotę. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tutaj tak chodzicie. Macie tutaj tak. I nie, tu nie tu, przepraszam. Tutaj, o. To tutaj wam pokażę, jak to pobrać te hacki, bo ja tak kiedyś się zagram ogólnie CS-a. I u mnie, proszę bardzo. Proszę bardzo. To dziękuję bardzo za tą robotę. Zrobiliście mega, mega ogień. Jestem dumny z was i kocham was, po prostu kocham. Buziaki dla was. I po prostu jestem bardzo dumny z was i będę bardzo wdzięczny. No i mam nadzieję, że pod tym filmem też tak będzie. Dobra, nie przedłużajmy, lecimy, kurde, z oglądaniem. Dobra, no, tutaj mamy CS ogólnie. Tutaj tą roboty mamy, ale tak wychodzimy na razie. Wyjdziemy na razie. I tutaj tak. Tutaj przyciszymy ogólnie. Przyciszymy to tak. Tak bardzo przyciszymy, żeby nie było przeszkadzać. Tu damy na low oczywiście. To damy na przykład czy są tak. Normal. Dobrze, dobrze, dobra. I chyba git wszystko. A czy się CS-em staja, to zaraz się naprawi spokojnie. Spokojnie, spokojnie widzowie. To jest mały błąd, mały błąd. To jest mój błąd, przepraszam, przepraszam widzowie, ale to zaraz co szukać. To trzeba skasować. O, naprawiło się. Tu dajemy tak. Tak 12, bo tak 12 tych botów, ja będę sam oczywiście. Tu damy tak, żeby kurwa tutaj granatów nie rzucali, bo mnie wkurwiałem, żeby tam, to tam. A nie, to pistolet tak, a zrobimy tak.
Ja pójdę do terrorystów, a oni pójdą do CT. Dobra. Dust 2 mapa oczywiście. Dobra. Tutaj mogą CT. Dobra. Jestem sam. Tak, ja ogólnie mam takie małe haczki, malutkie, malutkie widzowie, malutkie mam haczki, bo to tylko mam WH, tylko mam, co widzę przez ściany, tylko mam łapa. Tylko ja nie mam żadnego aima, tylko mam sam. Jak chcecie, żebym dał wam linka, to wam dam linka do tego haczka, ale to jest taki, no, to jest taki, no, to nie jest taki mocny hak, jak był ostatnio. Ojej, myszka mi się zaplątała. O nie. Dobra widzowie. Jak chcecie linka, to wam pokażę, ja wam pokażę, pokażę wam teraz. Pokażę wam teraz, jak zainstalować tego hacka, tak? Dobra. To tak. Nie, wchodzicie to, tak. I tu macie gościa, czy on tutaj tak. Tutaj to tak właśnie. No, tu tak, tu hacz, takie. On tłumaczy, jak pobrać ten hacz. Ten WH i w ogóle, WH, nie? Dobra. Patrz, robicie tak. No więc, tak wchodzimy w linka, tak? Linka wchodzimy, tutaj jest ten link. Link będzie w opisie oczywiście. I tu tak, i tu pobieracie, bo ja mam pobrany, mi się niechcący pobrało. Tu pobieracie ten link i potem widzowie robicie taki myk widzowie, że wypakujemy to na pulpit, czyli robicie tak. Zaraz wam wszystko przetłumaczę tak. Tak robicie tak. No jak ja już mam tutaj na pulpit i robicie tak. Robicie tak, widzowie. Myk tak, robicie tak. Tutaj tak robicie, te dwa. I robicie albo Ctrl C, albo Ctrl, nie pamiętam, chyba Ctrl V mi się wydaje. Ctrl V mi się wydaje, tak? Kopiujecie. Albo tutaj klikacie gdzieś kopiuj. I to po prostu tak.
Po prostu kopiujecie to i tu na pulpit dajecie, tak? Tu na pulpit. Potem jest taki myk, że po wklejeniu tego folderu z CS-em, czyli musicie wkleić to do folderu z CS-em, czyli wchodzicie ten komputer, w sumie nie wiem, gdzie macie CS-a, ale ja mam tu. Tu tak gry i tu. I tutaj właśnie tak. Tutaj, jak macie ten tutaj folder z CS-em, to kopiujecie tu. Na przykład wam pokażę. Tak, tutaj macie tak. Tu macie tak. To jest inny hak, przepraszam, ale nie działał. Tutaj, pobrane. Chodzicie tak. Tak robicie, kopiujecie. Kopiujecie to. I tu dajecie tu do tego folderu, gdzie macie CS-a. Klikacie chyba F1, jak mi się wydaje. No, klikacie, naciskamy F1 i WH działa. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam. No. Tak jest. Mam nadzieję, że jakoś przetłumaczyłem. I po prostu wchodzicie tutaj w CS-a. Po prostu wchodzicie, nieważne tu, nieważne gdzie, tutaj, nieważne gdzie, ale może, nie, ja tu już dostałem na kilka serwerów bana, ale tutaj spokojnie, tutaj działa WH. Tutaj działa WH, więc spokojnie. Tutaj, o tak, może tak, dzisiaj może. I pokażę wam tak, bo jak nie, tu macie tak. I po prostu klikacie F1, bo tu macie jeszcze inne tryby. Kilka trybów macie. To jest pierwszy tryb, drugi tryb, trzeci tryb i czwarty będzie. Trzy tryby są, trzy albo cztery, nie wiem. No i tu aima nie ma ani nic, tylko macie tutaj WH samo. Wo. No, jak chcecie więcej takich odcinków, bo dawno nie było, to na pewno będzie więcej. Wow. Wow. Zakręciłem lolka sobie, widzowie. Dobra, ostatni kill, szybko, szybko, ostatni.
Dobra, widzowie, wszystkich zabiłem. Ace, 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 essa, dobra. Dobra, widzowie, wszystko jest git. Jak widać, wszystko działa. I mam nadzieję, że się spodobał odcinek, to zostawcie tutaj lajka, subskrypcję i oraz miły komentarz. No, więc żegnamy się. Trzymajcie się, elo!